Zwycięski, szczęśliwy, uradowany, fenomenalny dzisiaj Marek Samociuk. Marku, no w takiej formie wydaje mi się, że jeszcze cię nie widzieliśmy.
Witam serdecznie. <clears throat> No nie wiem, no mam nadzieję, że jeżeli się to podobało wam wszystkim, no to cieszę się, tak? Dobra forma, dobre przygotowania, ciężkie przede wszystkim, no i są takie efekty, a nie inne.
Widziałem bardzo duży luz, tym bardziej jak na wagę ciężką. Skąd to wynikało? Bo nigdy wcześniej nie widziałem w tobie tak dużego luzu w stójce.
Może i za bardzo luźno, no nie wiem, no mogłem troszeczkę bardziej, ogólnie to powiem tak, wszedłem strasznie zardzewiały do tej walki, strasznie niepewny, gdzieś była ta rdza przez tą przerwę, no ale z minuty na minutę gdzieś tam czułem, że mogę się rozkręcać i robić swoją pracę. Nie słuchałem troszeczkę, znaczy nie to, że nie słuchałem narożnika, ale jak czułem, że to mi wchodzi, to chciałem cały czas, cały czas skrupulatnie iść do celu, kopiąc nogę, gdzieś tam rzucać te proste na twarz Olka, no i co? No i tak fajnie wyszło wszystko.
To chyba dziś mamy potwierdzenie, że faktycznie było warto przyjmować te mocne walki jak Michał Kita, ponieważ to dziś twój rywal, który obijał często debiutantów, się gubił, a ty byłeś pewny siebie.
No i właśnie, no tak jak mówisz, no byłem pewny siebie, dużo zmian w moim życiu. Fajnie, że w końcu mogę wrócić w tym nowym roku w fajnym stylu. Mam nadzieję, że w fajnym, więc no cieszę się.
Marek, nie widzieliśmy, ale czy była ta kamizelka kuloodporna na wyjściu? To jest to pokłosie tego, co było w Bredzie.
Okej, no czy wiecie, no już obracając to sobie w żarty, no <laughs> nie, no żyjemy sobie, nie? I cieszę się z tego.
To jaki był jeszcze plan na walkę, powiedz, bo widać skrupulatnie okopywałeś wykroczną nogę twojego przeciwnika.
Był plan też wywrócić i w parterze popracować, ale gdzieś, no nie wiem, no właśnie tak jak powiedziałem na początku, że czułem tą rdzę, czułem taką niepewność, właśnie gdzie mi wychodziło z minuty na minutę coraz lepiej. Chciałem go obalić, no ale gdzieś taki miałem zacisk w głowie, że no coś mi może nie wyjść. Nie chciałem się jakoś mocno przemęczyć. No i w ogóle <laughs> praktycznie może się nie zmęczyłem w tej walce, nie było ciężkiego oddechu. To na plus, no ale co dalej? No myślę, wydaje, że właśnie Olek spanikował, wleciał mi w te nogi, i wtedy mogłem tą robotę zrobić w parterze, co trenerzy.
To jak przezwyciężyć tą rdzę?
No walkami, no trzeba przede wszystkim ciężko trenować i tak jak dzisiaj, wydaje mi się, że no w trakcie walki już <laughs> mówić sobie, że nie ma odwrotu i wchodzimy, <laughs> walczymy do końca, tak.
A w trakcie walki? Okej.
Na ile wcześniej dowiedziałeś się o tym starciu?
Na ile wcześniej? No gdzieś tam już dawno temu, jak zapowiedzieli o Torwarze, zaproponowali Olka i tyle.
A była chwila luzu, żeby sobie w święta przysłowiowo pojeść, czy cały czas trzeba było być w tym gazie treningowym?
<laughs> Oczywiście w święta mogłem sobie pojeść, <laughs> do limitu miałem 5 kilo zapasu, <laughs> więc co, pojadłem sobie. No akurat moje święta były 7 stycznia, bo jestem prawosławny, ale to nie zmienia faktu, że po prostu miałem krótszy okres spędzenia z rodziną, ale to po prostu wróciłem na matę i robiliśmy dalej swoje treningi.
A jak wyglądał ostatni tydzień przygotowawczy?
Odpoczynek, skupienie na walce, skupienie na przeciwniku. No i właśnie byłem w szoku, że jestem taki spokojny do samej walki, aż nagle tu mnie stres zjadł. Znaczy stres, no nie wiem, no poczułem adrenalinę, poczułem ten moment, no mówię, no nie pamiętam kiedy ostatnio walczyłem, no z 8 miesięcy temu chyba, czy 9, no to dość dawno i tak nie mogłem w to wejść, no też po tych dwóch przegranych, kurczę, i te dwie przegrane mnie trochę bolą, bo gdzieś uważam te walki szły na moją korzyść, a tam robiłem głupie błędy. Gdzieś te obozy były takie nie takie poprawne, jakie były teraz. No i był inny rezultat niż taki, jaki oczekiwałem, ale już <laughs> wracam na te zwycięskie tory i się cieszę.
Marek, gdybyś mógł dzisiaj, w tym momencie wybrać przeciwnika, z którym już się mierzyłeś, a z którym przegrałeś, czy jednak nowego przeciwnika, to co byś wybrał?
Mówiłem wcześniej już o tym na wywiadzie, że mogę z chłopakami walczyć rewanżem, ale nie chciałbym, żeby to takie cały czas nazwisko jedno się rzucało, co nie, że walczyłem z Kamilem Gawryłkiem, tutaj rewanż znowu, z Filipem Stawowym znowu. No nie wiem, może federacji uda się kogoś ściągnąć jeszcze nowego do KSW, z nim zawalczyć, może później przemyśleć o tych rewanżach. No chcę po szczebelek po szczebelku iść w górę. Tego przecież, no właśnie co właśnie Filip walczył i Kamil to też są po przegranej w sumie. To może gdzieś oni się muszą teraz odbudować. I co? No nie wiem, nie, muszę usiąść właśnie z Wojkiem pogadać.
Masz takie uf właśnie po tych dwóch przegranych i dzisiaj wygranej?
Czy takie uf, no był ten ciężar na tych plecach trochę, no ale nie chciałem pozwolić sobie i mediom troszeczkę tam wmówić, że walczysz o być albo nie być, to jest ostateczność w twoim życiu. Zobaczcie, że ja jestem w KSW i mam wszystkie walki praktycznie większe zrobione w KSW i walczę z najlepszymi, a nawet jak byłem przed KSW, zanim byłem w Federacji KSW, to walczyłem z Michałem Pasternakiem na Wotorę po 3 latach treningów, następnie tam 24 lata z Tomkiem Janiszewskim, jednym z gości najbardziej doświadczonych. No i to pamiętam, była moja najcięższa walka w życiu i jeden z weteranów tej Z weteranów MMA, więc polskiego MMA, więc widzicie.
I zaraz po tym Izu był szybko.
I później Izu, gdzie oczywiście też był bardziej doświadczony ode mnie. Ja nie wiem, miałem doświadczenie 4-5 lat chyba i walczę z bokserem, który ma 16 lat stażu, więc wiecie, to jest takie góra-dół, góra-dół i gdzieś to miesza w głowie. I no i co mogę dodać? No, cieszę się, że wygrałem, chcę właśnie szczebelek po szczebelku się budować, nie śpieszyć się. Mam nadzieję, że to pójdzie w dobrą stronę i co? Mam nadzieję, że utarłem nosa mediom, że być albo nie być to nie było u mnie. <laughs>
Poczuli tu koledzy.
Oby. <laughs>
Co dalej w takim razie, Marku?
No, co dalej? Trenować i myślimy co dalej. No mówię, usiąść z Wojkiem, pogadać, zobaczymy. Zobaczymy, co federacja ma jaki plan, tak? Ja nazwiskami na ten moment nie chcę rzucać, bo nie zrobiłem nie wiadomo czego, ale też nie będę ujmował rywalowi, tylko ja się właśnie cieszę z tej wygranej, bo kiedyś się nie cieszyłem z nich, że walczyłem z kimś słabszym i wygrywałem czy coś i się nie cieszyłem z tego, a z każdej bitwy się trzeba cieszyć, żeby wygrać tą właśnie całą wojnę.
To co, tyle dzisiaj, Marek Samociuk. Gratulujemy Tobie tego zwycięstwa 5-4, czyli rekord na plus i teraz już chyba tylko do przodu.
Oczywiście, trzeba.
Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję.